Ja wiem, że droga Abrahama się skończyła, ale jest jedna bardzo fajna rzecz, którą koniecznie chciałbym, żebyście zobaczyli, więc zapraszam. Cześć!
Dobra, samochód mamy tam od tamtej strony. Podjedziemy do Moniki po pudło ze słodyczami, które ona zrobiła.
No.
Eee, no i ruszamy.
I ruszamy. Czy dziewiąty, dziewiąty Drogi Abrahama. Ostatni odcinek, ósmy, był nagrywany w lipcu?
W lipcu.
To był lipiec, gdzie prosiliśmy was o wsparcie dla Agaty. I teraz jest grudzień, dwudziesty... Dzisiaj jest dwudziesty?
dwudziesty pierwszy.
dwudziesty pierwszy. I dzisiaj na zrzutce jest dwadzieścia sześć tysięcy złotych. I postanowiliśmy pojechać do Agaty, zawieźć jej część tych pieniędzy i zawieźć jej też te pakunki, które dostała od naszych znajomych. No zobaczymy, jak to będzie im się podobało.
Mamy przed sobą drogę, bardzo się cieszymy, że będziemy mogli znowu zobaczyć się znowu z Agatą i z jej rodziną. No i jedziemy.
Śnieg. Lubisz jeździć zimą?
Po odśnieżonych drogach jak najbardziej.
Mamy pięknie odśnieżone.
No, chyba trochę się...
Przerwa na maka.
No, mamy już za sobą większość trasy.
Nie wolno mi tego jeść, a tak to lubię. Jedziemy na koniec świata.
No to droga trochę tak wygląda, ale jedzie się super, ekstra, jak w górach, nie?
Mm. Tu mieszkają renifery świętego Mikołaja.
Przelanka w to miejsce.
No cześć Marcin.
No siema. Co tak szybko przyjechaliście?
Słyszałem, że, słyszałem, że z Poznania wróciłeś dopiero.
Cześć. Tak.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Witamy, witamy.
Witamy, witamy. Cześć Maluszku. Cześć Piotruś. Co powiesz? Jak masz na imię?
Piotr.
Piotr.
Trzy latka.
Ile masz latek? Co? Widzi, widzisz się tu? Widzisz, że to jesteś?
Chodź na przedszkole.
A pomachaj, to będą takie fajni ludzie oglądali. Pomachasz im? Cześć. Powiesz im cześć. Tak głośno? A lampeczki twoje, tak? To twój Pani Majowla? Dobra, to idziemy, chodź.
O, proszę, proszę.
Jej zdjęcie.
Jest zdjęcie.
Ja?
Wydaje mi się, że trzeba będzie.
Mówił, że moje.
Jak życie?
W porządku, na razie kombinuję, żeby yy, można było lepiej popracować.
Lepiej popracować.
Tak.
Ale co, jak chcesz pracować?
Pomagać w domu najwięcej.
I kombinujesz, jak to zrobić? No zobacz.
Tak, właśnie kombinuję.
Mopa i podłogę czyści.
Też można. W pracy, że mi obgadują ciągle, że...
A ty chodzisz do pracy?
Znaczy na warsztaty obgadują, że ja takie owaki, ale... Nie wiem, też nie wiem, co mam z tymi ludźmi, także na mnie zwracają uwagę. Że ja...
To co, coś z nimi jest chyba nie tak w takim razie.
No na pewno, ale ja tam staram się jak mogę myśleć o tych osobach, ale czasem to te osoby się tak popisują.
Księżniczko, jak ci dzień minął dzisiaj?
Zrobić jakiś pożytek.
No comment.
No comment. A co tutaj jest? Ile gier? Wiktor, co ty w tym pudle robisz? <laughs>
To gadam, że to tak trzeba właśnie robić.
No, a jak inni zobaczą, jak się sam trzymasz swoich zasad, to może zaczną się trzymać jakichś swoich.
Robimy wywiad. Co byś chciał powiedzieć? Kim jesteś?
Wiadomo, ja
Ja?
No?
tu pan Marcin ma rację, żeby to jakoś ogarnąć, to trzeba
Mam na imię? Chodzę do szkoły? Do której?
Trzeciej.
Do trzeciej klasy. A czym się interesujesz?
Liczenia.
Liczeniem? Co byś chciał takiego zrobić w życiu ciekawego? Jakieś marzenie na przykład masz?
A gdzie jesteś, prosy?
A co lubisz?
Tak było, że się jedna wkurzyła i
Kakrol.
Co?
Kakol.
popłakała i...
Kajako?
Ale to i
Traktor.
Traktor. Traktorem jeździć?
Aha.
No. A na rowerze lubisz? No tak.
raz Jak
Męsku.
Po męsku. Tym wszystkim dziewczynom, które będą to oglądały, teraz tu buziaka musisz dać.
przyjedziecie, porozmawiać, obgadać tego.
No.
Piotruś, masz tam picie?
Włączysz im tam coś, Krzysiek, u siebie?
Tak, włączę.
Usiądźcie tam w pokoju i pooglądać.
Chodź, Wiktor. Idziesz na baję?
Jak człowiek jest zdrowy i pracuje, może trochę więcej popracować, więcej zarobić, znaleźć lepszą pracę, bo jak chce, nie wiem, gdzieś wyjechać czy coś sobie kupić, to jakieś ma wyjście. Jak człowiek jest y, zupełnie niezdolny do pracy i ma tylko rentę socjalną, to jest już w zasadzie koniec, bo nie, nie powalczy więcej.
Czyli tak, trzeba tak zrobić, żeby był tysiąc złotych miesięcznie wpływu jakiegoś i to będzie działało tak, że nie będzie, nie będzie ci długów generować, nie?
Mhm. Mhm.
Tysiąc złotych.
No nie będzie przyrastać, bo to jest właśnie składka Z U S-u mhm. i tam te różne wodę czy coś opłaty, bo to zapłacę za śmieci, kupię prąd, to nie starczy na wodę. No to no, generalnie według ustawy nam się należy zwrot kosztów jeszcze utrzymania budynku. Ponieważ ustawa jest tak sformułowana, że jest napisane, że coś się należy, że starosta na przykład ma coś tam albo podpisać z nami umowę o zawodowstwo, a nie ma żadnych restrykcji, że jak nie podpiszę, to coś tam, no to taniej jest nie dawać niż dawać. Teraz się zmieniły władze, jest nowy starosta, jest inny klimat. Może się uda, bo już byłam, rozmawiałam z wicestarostą, też zgodziłam się w ramach rozwijania dobrej współpracy przeszkolić pedagogów i psychologów szkolnych w powiecie na temat pracy z takimi trudnymi dziećmi po traumie, z zaburzeniami więzi.
Będziesz w szkole zajęcia prowadzić.
Dla, dla pedagogów i psychologów. Gratis będę ich przeszkolę, to tak na początek dobrej współpracy. Nie wiem, kto na tej umowie lepiej wyjdzie, ale, ale y, warto ich przeszkolić, bo, bo fajnie, żeby też mieli świadomość, że takie dzieci to są
Cukru, miodu.
Ja też nie słodki.
trochę inne dzieci. Tak jak teraz Piotrek do tego internatu poszedł i panie najpierw były przekonane, że sobie poradzą i mówił, że no, tam z lekkim upośledzeniem chłopiec to nie takich żeśmy mieli, to co to za problem. A potem rozmawiałam z panią, z wychowawczy, panią wychowawczynią w internecie i ona mówi, proszę pani, ale on się w ogóle mnie nie słucha. Mówię mu, żeby się poszedł umyć, a on się odwraca w drugą stronę i idzie spać. No bo dlaczego się ma słuchać nagle jakiejś obcej baby?
Tak.
Nie ma żadnego powodu, żeby się jej słuchał. On wyłącznie w relacji i to też różnie, ale jakaś obca pani do niego mówi, że on coś ma robić, no to...
Też tego doświadczyłem, jak zamówiłem ciężarówkę już podsypki na drogę. I Krzyś, z Krzyśkiem żeśmy to rozwalili ile? W cztery godziny? dziesięć ton. A potem przyszedł i mi dziękował za to, że się napracował, naprawdę. I mówi, panie Marcinie, ja się inaczej czuję. Jutro też coś. Ja mówię, no nie, mówię, drugiej nie zamówię, bo ja nie mam siły już nie fizycznie.
Na warsztatach to już na niego machnęli ręką. I myślę, że ta formuła się już wyczerpała w stosunku do niego zupełnie. Tam on nie lubi zresztą takich robótek ręcznych, tam coś lepią właśnie jakieś choinki, teraz tam makaronem oblepiają coś, czy jakiś dekupaż, czy coś, to, to nie Krzysia zajęcia. No, wniosków o rozwiązanie rodziny było już kilka. Nawet pytałam się pani dyrektor P C P R-u właśnie w, rozwiązać rodzinę i pani sędzia też się zawsze denerwuje, że dostała wniosek z P C P R-u o rozwiązanie rodziny bez żadnej propozycji, gdzie umieścić dzieci. Bo to nie są dzieci, po które się ustawiają kolejki. Jest coś takiego w tych dzieciach, że jak już zostały odrzucone przez biologicznych rodziców, to chce być odrzucony, no że już odrzuciła go matka, co dla dziecka jest w sumie najważniejsze, bo matka jest najważniejsza i, i jest i będzie. I dla Piotrka jest jego matka najważniejszą osobą. A skoro matka go odrzuciła,
To i ciocia może.
to wszyscy go powinni odrzucić. Jeżeli go nawet ktoś pokocha i chce, to on będzie udowadniał na siłę pod, w każdy sposób, że, żeby, że, że nie, że on się nie nadaje do kochania. Będzie koniecznie chciał być odrzucony.
I obserwuję Piotrka i widzę, że dzieciaki zjeżdż- na zjeżdżalni bawią się, a Piotrek w pewnym momencie wchodzi na górę, kładzie się na zjeżdżalni i nikt się nie będzie bawił.
Nie będziecie zjeżdżać. Tak, no bo on na poziomie świadomości to on
Mhm.
No.
chce dobrze i on już rozumie. On jest, on tak naprawdę nie jest upośledzony. On to rozumie, on wie, on chce tu być i bardzo chce mieć piłę, jeździć kładem, traktorem, być takim silnym facetem, pracować w lesie. Ma takie marzenia, ale jednocześnie nim co jakiś czas tam do środka rzuca i on nad tym nie jest w stanie zapanować. I robię to od czternastu, prawie piętnastu lat i wydaje mi się, że to jest zupełnie zwyczajne, bo to jest moje życie. Ile razy jestem oceniana w P C P R-ze, to cały czas słyszę jakieś zarzuty, że czegoś nie zrobiłam, nie napisałam w terminie, więc cały czas mi się wydaje, że czegoś tam nie robię i że to nie, nie jest tak, jak być powinno, ale rzeczywiście jak się popatrzy na to z zewnątrz, to, to nie robię nic innego przez całą dobę od czternastu lat z górką, tylko zajmuję się dziećmi i, i takie życie wybrałam. To jest moja decyzja. Nikt mnie do tego nie zmuszał, nie. O tyle mam mm, łatwiej, mogę sobie z tym poradzić e, wewnętrznie, że te dzieci nie urodziły mi się i nie mogę mieć do nikogo pretensji, że takie są, tylko tak, tak ja zdecydowałam, żeby takie dzieci przyjąć. Jeśli to jest odbierane tak, że jest to, jest to coś super, to tym bardziej nam jest fajnie i, I jesteśmy w sumie w szoku, że, że dostaliśmy aż takie wsparcie i że tyle osób się zainteresowało i bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za pomoc, bo, bo bardzo nam jest potrzebna i nam w sensie rodzinie i dzieciom i będzie nam teraz dużo łatwiej na pewno i fajne będą święta i, i dzieci będą miały się z czego cieszyć. Dostali i prezenty, i słodycze, i, i pieniądze są jeszcze. Jutro pojedziemy po zakupy i, i będzie na bogato na stole też, co, co też jest ważne w sumie, bo, bo to są ważne święta. Także wielkie dzięki wszyscy, którzy wpłacili na tę zrzutkę pieniądze, biorą udział też w naszym życiu i, i też tym dzieciom pomagają. Także za to dziękuję bardzo.
Pomysł jest, pomysłem jest założenie farmy. Jest tutaj teren, mamy hektar ziemi.
Mm.
Coś prostego. Jest pomysł, żeby założyć konkretnie farmę ślimaków. Druga połowa stycznia jedziemy na szkolenie z tego zakresu. Być może ktoś ma lepszy pomysł na to, żeby zapewnić mm, po prostu sposób zarabiania i możliwość również utrzymywania siebie i poczucia takiej przynależności do y, społeczeństwa dla tych dzieciaków, które są no, trochę przekreślone, bez, beznadziejne przypadki dla no, dużej ludzi, dużej rzeszy ludzi. Nie dla mnie, nie dla Agaty. Postaram się odłożyć jak najwięcej i odkładam na to. Mamy na to środki, będą na to środki jakieś tam, ale kwestia, żeby z tym ruszyć jak najszybciej po prostu. To nie jest na zasadzie, żeby pokazać, tylko żeby zapewnić im. Wiadomo, że trzeba będzie włożyć bardzo dużo swojej pracy, ale trzeba będzie w to zainwestować.
Dwie Agatki. Żegnamy się, nie?
No. No.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Lecimy, lecimy. Czas na nas.
No jak trzeba, to trzeba. Dziękujemy bardzo.
To wyjdziemy.
No my bardzo się cieszymy, że mogliśmy
Mi zabrał pan do palenia, bo ja tyle energii.
No moi drodzy, wróciliśmy do Warszawki. trzydzieści jeden tysięcy sto trzydzieści dwa złote. trzydzieści jeden tysięcy sto trzydzieści dwa złote. Tyle zebraliśmy na zrzutce. Wszystko jest już Agaty. Koszty operacyjne naszej organizacji wyniosły zero, zero, zero. Mamy stuprocentową skuteczność działalności charytatywnej.
Ale to jest wasza skuteczność działalności charytatywnej. Bardzo, bardzo, bardzo chciałbym wam podziękować za wasze wielkie serce, ogromne serce, bo trzydzieści jeden tysięcy to jest wielka suma i na to się zrzuciło bardzo dużo osób i dzięki wam ta kobieta dostała ogromne wsparcie w okolicach Bożego Narodzenia, wtedy kiedy zima tam była, kiedy oni potrzebowali na, na opał, na ogrzewanie, żeby zaświętować po prostu po ludzku Boże Narodzenie, to się wszystko udało dzięki wam. Dzięki wam. Dzięki dobru, które w was mieszka. A zawsze jest tak, że za dobrem stoi Pan Bóg. Więc wszystko jedno, czy jesteś człowiekiem religijnym, wierzącym czy niewierzącym, to dobro, które jest w tobie, jest śladem czegoś więcej niż ty. I jak ludzie współpracują solidarnie ze sobą, to jest tak, że taka kobietka dostaje taki prezent. No chwała Bogu po prostu i, i bardzo, bardzo jestem wam wdzięczny, że chcieliście się podzielić tym, co jest dla was ważne, no bo te pieniądze dla wszystkich są ważne, to nie ma się co oszukiwać, to pomaga w życiu. Ale podzieliliście się z nią, żeby ona też miała coś ważnego w życiu. Więc dzięki, dzięki, dzięki. A jak ktoś by chciał, to moi drodzy, Droga Abrahama w tym roku też idzie, bo to się zaczęło od drogi Abrahama, że faceci poszli na pielgrzymkę i żebrali o jedzenie. Później spotkali taką rodzinkę, opowiedzieli o tej rodzince. Później była wasza akcja, że wy się zrzuciliście na to wszystko i, i, i ta kobietka to dostała. Do tych trzydziestu jeden tysięcy trzeba doliczyć jeszcze y, takie osoby, które bezpośrednio się skontaktowały przez nas z Agatą. I wiem, że z Niemiec na przykład była rodzina, która wysyłała Agacie chemię y, i osoby, które bezpośrednio też jej jakoś pieniądze przekazywały, żeby ominąć y, zrzutkę. Więc jak ktoś by chciał kontakt z Agatą, y, żebyśmy my pomogli w tym kontakcie, to jest taka możliwość. Może warto tam pojechać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zrób sobie dzisiaj święto, y, świętowanie dobra, które jest w tobie. Usiądź na chwilę i pomyśl, ja przekazałem im coś. Coś dobrego we mnie kazało mi to zrobić. Coś dobrego mnie popchnęło we mnie, czyli we mnie mieszka to dobro. We mnie mieszka jakoś Bóg. Skoro jest dobro we mnie, to jest to ślad Boga, czyli On tam jest. On tam jest. Z Bogiem. A oczywiście zapraszam Was na Drogę Abrahama. Jeśli macie ochotę, to w linkach pod filmikiem edycja dwa tysiące dziewiętnaście jest specjalna droga dla ojców z synami. Tylko dla ojców z synami, więc to jest świetna okazja, żeby pójść ze swoim synem w drogę i mieć dużo czasu, żeby z nim pogadać. Może poruszyć jakieś ważne tematy, a może nie, po prostu pobyć. A jak nie ojciec z synem, to standardowo fac- ośmiu facetów idzie, bez pieniędzy, bez jedzenia. Zapisy pod, pod linkach.